O czym będziemy dzisiaj mówić? Po pierwsze, witam Cię uwodzicielu, witam Cię podrywaczu, witam Cię graczu w kolejnym moim fantastycznym, niepowtarzalnym, jedynym w swoim rodzaju wideo. Będziemy dzisiaj mówić o tym, dlaczego wielu mężczyzn potrafi rozbawić kobietę, podchodząc w galerii handlowej, na przykład na jakimś stoisku czy sklepie do ekspedientki, w ogóle do dowolnej dziewczyny w ciągu dnia, ale nie wiedzą, co zrobić dalej, czyli jak przejść z tak zwanego cocky and fun, dobrego humoru, do trybu uwodziciela i zacząć z nią rozmawiać jak mężczyzna. Jeżeli miałeś kiedykolwiek taką sytuację, że zagadałeś do dziewczyny, powiedziałeś coś wesołego, ale nie wiedziałeś, co zrobić dalej, koniecznie, ale to koniecznie obejrzyj to wideo do końca. W dobie tego, że bardzo popularne są kabarety, stand-upy, paczesie, różnego rodzaju show, wielu mężczyzn ma to w głowie i potrafi na przykład kobietę rozbawić, powiedzieć jakiś dowcip, coś zabawnego. To, czy jest on smaczny, czy niesmaczny, już nie ma w tym momencie większego znaczenia, bo czasami i tak możesz zrobić z siebie głupka, pajaca, wygłupić się, a potem na przykład tą dziewczynę uwieść. Ale trzeba po prostu umieć to zrobić. Albo wystarczy wiedzieć, w jaki sposób przejść z trybu cocky and fun do trybu uwodziciela i o tym będę chciał trochę więcej dzisiaj powiedzieć. Przyznam się, w okolicach 2010-2012, gdy byłem bardzo początkujący, gdy uczyłem się też podchodzenia do kobiet, bo zaczynałem tak samo jak ty z pozycji osoby zielonej, początkującej, postresowanej, spiętej i stopniowo to zaczęło ze mnie schodzić. Kto zna moją historię, wie, jak to wyglądało. Nie o tym teraz będę mówić, natomiast wtedy miałem takie trudności, żeby właśnie z tego trybu cocky and fun, takich dowcipów, żartów, przejść na uwodzenie. I często podchodziłem, mówiłem coś zabawnego, szczególnie właśnie ekspedientki, jakieś takie dziewczyny pracujące na przykład na wyspie w galerii. Zagadywałem. Była fajna reakcja dziewczyny, do której zagadałem, powiedzmy w galerii handlowej, mówiąc coś zabawnego, czy jakiś dowcip, albo na przykład nawiązując do tego, co ona sprzedaje na tym stoisku i powiedzieć jakąś zabawną historię o tym, aby ją rozbawić. Były z tego fajne reakcje. Tylko problem był taki, że ja nie potrafiłem pociągnąć tego dalej. Nie potrafiłem przekazać intencji, nie potrafiłem być konkretny i o tym powiem dzisiaj trochę więcej.
Nie będę mówić dużo o tym, w jaki sposób z samego dowcipu żartu przejść na uwodzenie, bo tego uczę też na moich kursach. Natomiast skupmy się na czymś takim jak mowa ciała, jak taki uwodzicielski, flirciarski styl bycia i intonacja twojego głosu. Bo jeżeli ja podchodzę do dziewczyny, która sprzedaje jakieś wisiorki i mówię do niej, że na przykład, nie wiem, ty jesteś chyba jakąś szamanką, że tu sprzedajesz takie afrykańskie wisiorki, albo nie wiem, mam wrażenie, że ta Afryka jest twoją pasją i wszystko, co się z tym wiąże. I ona na przykład się śmieje, no nie, no w Afryce jeszcze nie byłam, prawda, dopiero może kiedyś pojadę, byłam tylko w Egipcie. I oczywiście można wokół tego Egiptu też jakieś tam dalsze historie opowiadać, natomiast wtedy ważne jest to, żeby zacząć mówić trochę inaczej, zacząć mówić wolniej, niższym głosem, inaczej na nią patrzeć i powiedzieć na przykład, że widzisz, gdybym ja był z tobą teraz w Egipcie, to nie byłoby tak, że tylko byś pojechała na piramidy i byś sobie mogła troszkę pohasać na tych wielbłądach, na których będziesz podskakiwać, co pewnie lubisz, ale poszedłbym z tobą na jakąś fajną plażę, taką piaszczystą, potężną, gdzie nie ma ludzi, kupiłbym butelkę dobrego wina, wziąłbym kocyk albo ręcznik i na tym kocyku rozłożyłbym nam taki mały piknik, otworzyłbym to wino i poszlibyśmy wtedy, kiedy jest zachód słońca, żebyś zobaczyła pierwsze gwiazdy, żebyś zobaczyła, jak zachodzi słońce, jak zanurza się tam do morza czy do oceanu, cokolwiek takiego i już wprowadzić taką romantyczną atmosferę. Zauważ, jak bardzo różni się to, co mówię teraz, od tego, co było wcześniej, kiedy mówiłem tylko o tym żarcie, że ona sprzedaje te wisiorki afrykańskie tam, <laughs> tak w afrykańskim stylu. Jakaś tam szamanka z Kenii, czy z jakiejś dżungli, prawda? Czy z jakiegoś tam innego szałasu złotego. Tutaj już <coughs> przepraszam, ale moje gardło dopiero wraca do formy, a moja mowa wraca do normy. <laughs> Więc tutaj siłą rzeczy można przejść na takie fajne tryby uwodziciela i właśnie to jest to, czego uczę na moich szkoleniach, żeby na początku na wesoło zrzucić z niej tą presję, bo pamiętaj, ty podchodzisz, ty się stresujesz, ale ona też to przejmuje, więc ona też zaczyna się stresować, czasami nie wie dlaczego i czasami ta dziewczyna ci ucieka, bo ty na przykład jeszcze nie masz takiego doświadczenia, żeby te emocje opanować, żeby obrócić to w żart, żeby ten stres zszedł i z ciebie, i z niej. Ja już na pierwszym dniu szkolenia, jak siadamy przy kawie, jak cię wprowadzam w temat, w jaki sposób ty będziesz zagadywał do kobiet, mówię ci, w jaki sposób taki stres z ciebie zrzucić i w jaki sposób taką presję po prostu z siebie zdjąć, więc jak najbardziej też cię tego nauczę. Wiadomo, nauczysz się zagadywać, nauczysz się zbijać obiekcje, nauczysz się Czemu służą testy, czyli jakby testowanie kobiety w ciągu dnia, testowanie ciebie przez kobietę, to o to głównie chodzi. I to są rzeczy bardzo istotne, natomiast dużo ważniejsze jest to, żebyś ty pracował nad tym, w jaki sposób mówisz do kobiety i w jaki sposób na nią patrzysz. Bo jeżeli masz dopracowane to, w jaki sposób patrzysz na kobietę i jeżeli jest tak, że ona widzi, że ty patrzysz na nią w takim uwodzicielskim stylu i mówisz do niej, tak sobie myślę, o której godzinie dzisiaj kończysz pracę, bo ja jestem wolny koło 20 i mogę ciebie gdzieś porwać na wino albo na ciszę, albo możemy iść na lody, bo jest coraz cieplej. A patrzę, że u ciebie jest tak gorąco w tej pracy i jestem przekonany, że masz ochotę z siebie to wszystko zrzucić teraz. Ale co zrzucić? No nie chodzi mi o to, żebyś zrzucała te rzeczy z półki, <laughs> które masz w sklepie, tylko żebyś zrzuciła z siebie te ciuszki. Ale okej, jeszcze tego nie rób, bo po pierwsze jesteś w pracy, po drugie się za mało znamy i jeszcze nie możemy o tym myśleć, jak byłoby fajnie, gdybyśmy dzisiaj po pracy poszli na spacer, poszli sobie na plażę, otworzyli butelkę wina, gdybym zaczął cię głaskać, przytulać i poznawać siebie tak, jak mężczyzna poznaje kobietę. Zauważ, jak bardzo to ułatwia uwodzenie. Przejście właśnie na taki tryb. Ona wtedy się cieszy, może się lekko onieśmielić, ale to nie ma znaczenia, bo teoretycy patrzą na takie rzeczy, prawda? Oj, ona się onieśmieli. Tak? Pizdeusze z wykopu. Ale dla ciebie ważne jest to, że ona zacznie o tym myśleć, że ona zacznie sobie to wyobrażać, że ona tak naprawdę będzie już patrzyła na ciebie, nie jak na klienta, który wchodzi i o coś się pyta, taki tak zwani Apache, czyli tu popatrzę, popatrzę i pójdę, tylko ona widzi w tobie potencjalnego partnera, mężczyznę, powiedzmy nawet kochanka, z którym chce pójść na randkę, tak? Poznać siebie. Powiedzmy, że jest to na razie takie zaintrygowanie, to jeszcze nie jest zainteresowanie seksualne, ale to już jest zaintrygowanie i to jest bardzo fajny etap dla ciebie, żebyś ty spotkał się z nią, zbudował zaufanie, jeszcze bardziej podkręcił to zafascynowanie z jej strony, tak żeby ona po prostu czekała z niecierpliwością na twój telefon i na kolejne spotkanie. I w taki sposób będziesz miał sytuację, że to dziewczyna do ciebie pisze SMS-a, że na przykład jeszcze jej się to nigdy nie zdarzyło, żeby do niej ktoś zagadał na ulicy, bo ja takie SMS-y dostawałem od dziewczyn <laughs> i wtedy nie musiałem pierwszy dzwonić. Oczywiście było tak na ogół, że to ja pierwszy dzwoniłem, ale siłą rzeczy też czasami dziewczyny się pierwsze odzywały. Dużo gości nie wie, jak to zrobić i na przykład potem się głowią, dlaczego ta dziewczyna nie odbiera telefonu, albo dlaczego dała ci tylko Instagrama.
A Instagram to jest gówno, bo tam tylko ona się dodaje do followersów, do obserwujących. Wiadomo, no dziewczyny atrakcyjne szczególnie chcą mieć tych followersów dużo, tych obserwujących dużo, więc one rozdają Instagrama na prawo i lewo. Ja słyszałem, że kiedyś jakiś tam Amerykanin na YouTubie po prostu pokazywał, że on chodzi, zbiera Instagramy od dziewczyn, tylko że co to daje, tak? Ja też widziałem polskich trenerów, pseudotrenerów, którzy zbierali Instagramy gdzieś na ulicach Warszawy, tylko to nic nie daje. To jeszcze nie jest uwodzenie. Tak samo jak taniec to jeszcze nie jest uwodzenie, prawda? To jest tylko taniec. Ona może tańczyć z byle dupkiem, tak? Ona może tańczyć z gościem, który ją nie obchodzi. Przez grzeczność na przykład zatańczy z nim, tak? Bo głupio było odmówić. No dobra, zatańczę jedną piosenkę 3 minuty i muszę uciekać do koleżanki, prawda? No, tak to po prostu wygląda, więc też nie daj sobie wmówić, że zbieranie Instagramów czy Facebooków to ma cokolwiek wspólnego z uwodzeniem, bo na ogół z tego już później nie ma kontynuacji. Chyba że masz super profil, odpicowany, dopracowany, jakieś, wiesz, garnitury Armaniego dopasowane, super wakacje pod palmą. Być może ona to zobaczy i ją to zainteresuje. Wtedy jak najbardziej. Natomiast zakładam, że 95% gości nie ma aż tak perfekcyjnych profili czy kont na Instagramie, więc zbieranie tego gówna nie ma żadnego sensu i nawet to, że ty pokażesz pazur już przy podejściu i powiesz, że ty się nie bawisz w jakieś Facebooki dla dzieci i Instagramy, też siłą rzeczy stawia ciebie wyżej, bo jeżeli 8 innych gości czy 9 będzie brało Instagrama, tak, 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 daj Instagrama, ja sobie zapiszę, zapisz mi, jest, jest, idzie do kolegi, jest, jest, dostałem tego Instagrama, no co to jest, prawda? To jest po prostu większość takich teoretyków, kiedyś się mówiło AFC, czyli taki przeciętny, sfrustrowany frajer, tak, który po prostu cieszy się, że zbiera Instagramy. Nie, ty masz brać od dziewczyny numer telefonu, masz jej puścić strzałkę, sygnał, sprawdzić, czy to jest dobry numer, żeby do niej zadzwonić, bo wtedy masz drugą swoją szansę, czyli tak zwaną grę telefoniczną, czyli możesz fajnie z nią pogadać, fajnym głosem powiedzieć, no cześć, wiesz kto mówi? A, zapisałaś sobie Michał Przystojniak. No to masz szczęście, to już powiem ci, że masz u mnie pierwszy punkt i już u mnie zapunktowałaś. I tego typu rzeczy, prawda? I się tym bawisz, wygłupiasz się. I wtedy to pracuje dla ciebie, wtedy ona sama jest ciekawa, jak to będzie, jak spotkacie się na żywo. Jak to będzie, jak po prostu ją gdzieś jeszcze porwiesz. No ona sobie pomyśli, kurde, on mnie chce gdzieś porwać, tak? To jest w ogóle szaleństwo. I ona już nie będzie myślała, czy z tobą się spotkać, tylko kiedy, prawda? Jak przełożyć fitness, pole dance, twerk, nie wiem, jakieś swoje takie też crazy zajęcia aktywności, żeby właśnie z tobą spędzić fajnie czas. I jeżeli ona po takim podejściu i po takiej fajnej grze telefonicznej spotka się z tobą na przykład w piątek albo w sobotę, gdzie jest to na ogół czas taki przeznaczony na rozrywkę dla jej koleżanek, dla jej znajomych, to znaczy, że ty wskoczyłeś w dość ważne miejsce w jej umyśle, bo to już nie jest friendzone, bo friendzone to jest jak sobie pójdziesz tam Na kawę, pogadać, do kina, gdzieś tam coś tam, tak? Jeżeli na przykład dziewczyna nawet ci mówi, że ma chłopaka, to bardzo fajnie, że masz osobę, z którą chodzisz do kina, osobę, która pełni funkcję chłopaka, a teraz będziesz miała mężczyznę. Ja zupełnie coś innego ci pokażę, nie proponuję ci ślubu, chcę cię poznać i często uwierzcie, że to wchodzi, tak? Bo często dziewczyna jest w takiej relacji początkującej, no poszła z kimś dwa razy do kina, gdzieś tam byli, pograli w kręgle, jakieś kule bilardowe czy jakieś inne i co to znaczy, tak? Że mówi, że jest zajęta? Nic to nie znaczy, tak? To jest tylko test na frajera. Wiadomo, jak dziewczyna ci pokazuje drogi pierścionek za kilka tysięcy i pokazuje ci na smartfonie, że na tapecie ma zdjęcie z chłopakiem, jak się oświadcza albo gdzieś tam są, no to wiadomo, że ona nie wkręca, ale jeżeli tylko mówi, że jest zajęta albo tam, nie wiem, mam kogoś, tak, teraz w sobie i tak dalej, <laughs> to nie ma to żadnego znaczenia. I wracając do tematu, jeżeli chcesz nauczyć się, jak przejść z tego dobrego humoru na tryb uwodziciela, czyli z tego cocky and fun na wesoło, na taki tryb, powiedzmy to, rama księcia, rama uwodziciela, niektórzy mówią tam pua, ja nie lubię tego określenia, bo jest sztuczne i amerykańskie. Ja lubię polskie słowa, <laughs> lubię w ogóle polski język, bo jest piękny. I uważam, że jeżeli chcesz przejść na tryb uwodziciela, kobieciarza, mężczyzny, który bawi się tymi wszystkimi relacjami, ma tego dużo, nawet jak mu jakiś jeden temat wypadnie, jakaś jedna laska nagrywa sobie nowe, kolejne tematy, to pod spodem będzie mój adres mailowy. Tam jest najszybciej, najprościej się ze mną skontaktować. Napiszesz do mnie maila krótkiego o treści szkolenia, będę wiedział, o co chodzi, wyślę Ci pozostałe szczegóły. Póki co bardzo dziękuję Ci, że obejrzałeś to wideo do końca i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!